Już.
Tak, już, już jesteśmy na wizji. Dzisiaj witam Ciebie. Dzisiaj jestem z pomocnikami na, na wakacjach. Przebierają dżdżownice. Dzieci, chodźcie, pokażę Wam, jak dziadek będzie wybierał te dżdżownice. Zobaczcie tutaj. Zobaczcie, jak się wybiera dżdżownice. Do przygotowania do wysyłki. Patrz. O, zobacz, ile tutaj ich jest. O, widzisz? O. I teraz nazbieramy wiadro.
Ja też.
Nie, ty, ty nie będziesz wiadro zbierał. Tamte, co na tym, to ten. Zostaje. O.
Czemu ja nie mogę?
No, bo ty jeszcze mała jesteś. Później będziesz zbierać. O, i tak o, zobaczysz.
Nie będę, proszę, ja nie mogę.
Pa, patrzcie, patrzcie, dzieci. No. O, już teraz, a ty będziesz ważyć, Emila. O, chodź. Teraz będziemy wysypywać ich tutaj, o. I tak się wysypuje. Patrz. Wysypuje i robi się taki sznurek. Kiełbaskę taką. I taka kiełbaska zrobiona jest. O. I one będą się kuczkować. Te dżdżownice. Kuczkują się, kuczkują się, kuczkują się i tak kuczkują się tak jak w tą kupę. I my taką sznureczek taki układamy, układamy i one skuczkują się, skuczkują się i później zostaje nam taka kiełbaska. O, na koniec, patrz, chodźcie. O, i już jest, wyszła taka kiełbaska. Daj, zrób dla, ba dla babci miejsce. Wyszła taka kiełbaska, teraz tą kiełbaskę pozbieramy odchody, tak zwane koprolity. O, pozbieramy to wszystko. O, i my musimy zważyć dziesięć kilo. Emila. O, no i teraz rzucamy do wiaderka. Będziemy ważyć. Raz,
No teraz możesz wrzucać.
dwa, o, trzy, cztery, pięć, sześć.
Gabrysia, wrzucaj.
A ile tam kilo jest? Waga jest włączona?
Siedem i pół.
Siedem i pół, tak? A, no to jeszcze to wrzucimy, to nawet za dużo będzie chyba. Ile tam jest?
Dziewięć sześćset.
Tak? Jest dziesięć kilo?
Dziesięć pięćdziesiąt.
A, dziesięć pięćdziesiąt, no to teraz zapakujemy do, do kartonów. Tutaj mamy przygotowany substrat. O! I wrzucamy do kartoniku, do jednego kartoniku trochę. O, pójdzie.
O, to nic. Wysypały się wszystkie praktycznie. No ale to trudno. I teraz część przełożymy do tego kartoniku. O. O.
Ja też!
I teraz tutaj. I z tym substraktem wymieszamy.
Chodź.
Wymieszamy. One zaraz rozprowadzą się po tym substrakcie. O. Ale jeszcze musimy dodać jeszcze substraktu.
Chodź.
I tutaj mamy taki substrakt. Trochę z dżdżownicami, trochę z tym. O.
I to do tego?
Już zamykasz, tak? Zamykasz, zamykasz. Dobrze. I teraz to też przysypiemy.
Tam! Jutro będziemy wysyłać?
No jak zdążymy dzisiaj, to jeszcze wyślemy dzisiaj, a jak nie, no to zdąży, już jutro wyślemy, no. O, i tak, i tak my to mamy. Tutaj jeszcze takiego troszkę świeższego substraktu, żeby więcej pokarmu było.
A jutro też do pani Wiery, babcia pamięta.
No. I tutaj jeszcze dodamy tego substraktu takiego.
O, Gosia!
O. Tu już jeszcze jabłko się trafia. Gdzieś tego. Jakiś ten się tra trafia.
O,
Tam dżdżownica została.
o, o,
Później na to wszystko kładziemy słomę. O, taką słomę. Na górę układamy słomę i zapakujemy. Do tamtego pudełka jeszcze trzeba dołożyć więcej substraktu, ale to już później Do, dołożymy. Dołożymy później, bo tutaj jest dużo, dużo, dużo tego i to trzeba więcej substraktu dorzucić, bo za mało tego pokarmu będzie im na drogę.
nie.
Im tutaj trzeba jeszcze z, wiaderko, z wiaderko takiego substraktu.
A czemu oni nie mają ząb?
O. Proszę.
Czemu oni nie mają ząb te małe dżdżownice?
Czego nie mają?
Ząb.
Ząbków nie mają? Nie mają ząbków. No, dżdżownice nie mają ząbków.
A jak one to ją?
Jak ono żyją? No i je, jedzą kubkę i żyją.
Pukają?
Połykają pokarm, no. Idę ja jeszcze tutaj wezmę substraktu takiego świeższego.
O, już wiem.
O, ale tutaj Dobrze, ja jeszcze ten przy, przyniosę tego substraktu, no nie?
No.
Ale trzeba będzie z podwórka wziąć świeże, świeżego to troszkę i ten. I jeszcze przesypać, bo tutaj ich jest sporo, no nie? I trzeba będzie jakoś to...
A to jest śrub, tak?
Proszę?
To jest ich jedzenie?
Nie rozumiem.
To jest ich jedzenie?
Tak, to ich jedzenie jest, o. I tak przygotowujemy y, dżdżownicę dziesięć kilogramów do wysyłki.
Kasz, kasz, kasz.
Proszę? No nie ma tutaj już y, wszystko ten.
Ale dżownicę.
A dżdżownicę pokazać? O, masz, wiszło, wyleciała jedna, chodzi po tym.
Kazałeś mi.
O. I tak, i tak to wygląda. O, masz dżdżowniczkę.
No.
No i poleciała do pudełeczka. No nic, na razie będziemy kończyć. Przepraszam, że za, za towarzystwo, za takie <laughs> wszystkie te...
Tuja, tuja,
Ale jak to mówię, dzieci ciekawe, czasami zadają ciekawe pytania i ciekawsze są dzieci pytania niż dorosłych nieraz. Dziękuję.
Ja, ja chcę.